Siema widzowie na moim kanale arturox trzysta trzydzieści trzy. Muszę ściszyć. Gdy, gdzie wspólnie będziemy sobie grali Hello Neighbor. Dużo osób z was albo Disowski, albo Juniorski to grał bardzo dużo razy, ale ja sobie spróbuję to coś zagrać. Stuknij, aby kontynuować. Nowa gra. Rozpocząć grę. Nie, no tak, no lec lecimy, let's go. No i akt jeden. Super! Przerwać! Jezu, Jezu, Sonic, piłka Sonic Exe. Czemu nie mogę ska... Aha, aha, jednak mogę, hihi. No gdzie ty piłka leci, piździsz? Dobra, dobra, dobra. Turlaj tą piłką i co my? Jezus Maria! Kurde, kurde, no czemu nie mogę biegać? Kurde, nie biegać! No nie drzyj się, nie drzyj japy. Dobra, jeśli film wam się podobał, to łapki w górę, subskrypcję. No i co? Co to ma być? No czemu nie mogę tego tworzyć? O, jednak mogę. <laughs> Dobra, nie wiem, ja to mieszkam na... Dobra. Co to jest? Gramy w kota. Nie, co to jest? Nie wiem. Dobra. Mogę wybić okno, czy coś? Bo tylko po to tutaj gram. Dobrze, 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 dobrze. Czemu? A co ja niby mogę, a co ja tutaj mam robić? Niby widziałem taki fajny trik, że mogę sobie wybić tam okno. O, widzę gówniara. No kurde, nie trafiłem. Ale mam jeszcze śmietnik. Dobra. Kurde, mucha tu lata. Ich. No i... Good morning. Jezus Maria, widzisz, kurde, zawału dostałem. Aż prawie wyskoczyłem. Ile jestem ja? Co ty, kurna, nie widzisz mnie? Widzisz mnie? Czemu mnie nie widzi? Halo?
Dobra, nie wiem, co ja mam tutaj robić. Co to jest? A nic, nie wiem. Nie wiem. Hmm, co to za telewizor? Kurna. Gramy babcie Granny, czy co? A, idzie tu, kurna. A, ja się boję. Chuj. Zobaczył mnie. Ale słyszę kroki. Pomocy, on mnie zaraz złapie. Czekam już tu od godziny, <laughs> sam nie wiem, czy ja mam wyjście tutaj siedzieć. On jest na dworze? Okej. Okay. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale lol. Nie ma go po dworze? Co to jest? Tu to jest za drabina. Hello, what are you doing? Sing, sing, singing. O, skoczyłem na dach. Siema. Sinka. O nie, kurna, zobaczył mnie. No przez to debil, moje debilowskie ska skaczenie. Dobra, nara, ja idę sobie oglądać Disneya. No nie. No kurna. A tak chciałam Disneya pooglądać. Połóż go tu. Ale nie drugą stroną, dobra. Pooglądam sobie to. Ruski. Dobra. Nie wiem, dobra, let's go nadal. Znowu na ten... Miałem skoczyć na ten dach. Ludu! Ma coś z głową. Dobra. I kurde, no kurde, czemu ty nie skaczesz, debilu?
Gdzie? No on tutaj siedzi! Kurwa! Pierdolsz! No Jezus Maria, e, mi się teraz nogi zatrzęsły. Spiderman! Ty, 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 ty. Spidermanik. Ej ty, łap! Łap! Zwiedź łap! O kurna, wywalił się. <laughs> Nie widzisz mnie! Kurde, co mnie straszysz? A może mnie na ulicy gonić? Bambik, nie widzi mnie. Nie widzisz mnie? Kurna, no co jest ze mną? Kurna, mam... Coś jest ze mną nie tak. Ja skaczę, czy ja chodzę? No, widzicie to? Kurna, skacz! O! Ale fart. Kurde, dawaj. O! No kurczę! Nie mam jakiegoś, kurna... Nie mam rzeczy, żeby tu sko... Widział mnie? Nie. Gdzie on jest? Tylko po śmietnik chciałem iść, no! Bo może mi jest potrzebny Spiderman, kurde. A co go, to będzie mój... Nie wiem, to będzie moja dekoracja na święta. O, ale ładna, co nie? No przestań skakać jakiś Spiderman, się ciebie boję już. Ej, dzień dobry, czy ktoś może mnie wpuścić? Halo, ktoś mnie może wpuścić? Dzień dobry. Gdzie on jest? E, e, go nie widzę.
Dobra, teraz... Dobra, teraz muszę się skupić. No kurde. Po prostu jestem bardzo spokojny. Dobra, a słuchajcie, nie musicie się mną martwić, bo jestem bardzo spokojny. No kurde! No Jezu, zaraz umrę. Ła. No kurna, po pięćdziesięciu latach. Nie, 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 no kurna. Było tak blisko. Wszedłem na dach i... No kurna. Skacz tam, skacz tam, skacz! Nie widzisz mnie? Nie widzisz mnie? No nie widzi mnie. Aha. No wreszcie. Let's go, zbijasz to. Dobra. Let's go it. To! Co on tu robi? Dobra, skaczemy. No kurde, macie jeszcze tam skoczyć nie umiem. Skacz tam! O. Dziękuję. Co to jest? Aha. Super! No, gdzie on jest? O, wazon z grani. Yippee. A, sorki. Tutaj jest od garażu. Dobra. No czemu nie mogę tego otworzyć? No otwieraj. Okej. Okidoki. Let's go! Akurat ładnie przyda. Y. Dobra. Magnes. No i dobrze. Teraz tak. Muszę wziąć jakiś śmietnik. Dobra. Nie macie tu? Dobra. Dobra. Dobra, kładziemy. No kurde. Tutaj kładź. Świetnie. O.
Gdzie ty jesteś? Nie gadaj, że zgubiłem. Dobra, tu jest. On. On gdzie zeskoczył? Tu, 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 tu. Kurczę. Tu, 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 tutaj, tu, tu, tu. Dobra. Gdzie on jest? Tutaj. Chyba tu? Tutaj? Chyba tutaj, tak? Co jest? Aha, dobra. Ale szybko. Ej, to mi nie jest potrzebne. Dobra, nie było dźwięku, ale cóż. Pu, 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 pu. Power Rangers. A co to jest za tymi drzwiami? Bye. Co to jest? Co tu jest? No nie widzę. A, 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 aha. Wazonik babci Granny. Dobra. Fajnie. A teraz tak. No i let's go. Trzy, dwa, jeden. To nie ja. O, fajnie. Parkour. Nie było parkour. A wiecie, jaki ja mam pomysł? Wiecie, żeby dostać się do piwnicy? Goni mnie? Goni mnie. No nie rzucaj we mnie, co ty? Zabawka jestem. Patrzcie. Kurde. No i... Come on. Uff. Dobra, piwnicę to sobie w kolejnej części zrobimy. No ale co?
Dobra, czy ta gra była jakoś fajna, czy coś? Ręce mnie bolą od tej gry, więc polecam, nie polecam, nie wiem, z siedem na dziesięć, bo ten, ta gra jest czasami wkurzająca. Jak zwykle. Dobra, ale jak, jak film Wam się podobał, to łapki w górę, subskrypcję i widzimy się na kolejnym filmie na moim kanale w piątek albo w niedzielę, bo czasami może być tak, że w piątek nie mam telefonu. Więc bye bye, tik, tik.